Mili Państwo, świętujemy dziś Dzień Dziwaka, czyli każdego z nas. Internet dopinguje. Uwierz, że słowo dziwak wymyśliły miernoty, które przetłuszczonymi muszczkami nie mogły odmieńcom doskoczyć do kolan, bo to dziwacy dali ludzkości arcydzieła, to odmieńcy wymyślili proch, to oni są w społeczeństwie tym fermentem, który nie pozwala światu skisnąć w bezruchu. Od siebie dorzucę tylko dialog zasłyszany w filmie Pogromcy Duchów. Jestem normalny. A skąd wiesz? No, mój pies mi powiedział. Prasa niby historyczna, ale cytujemy tylko te doniesienia, które równie dobrze mogłyby się ukazać wczoraj. Czytamy Goniec Wielkopolski, najstarszy i najtańszy, niezależny dziennik demokratyczny z początku roku tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego, a tu krzyczą nagłówki: znakomity lekarz zamordował żonę. No, a dlaczegoż miałby się w tym względzie różnić od znakomitych hydraulików, znakomitych robotników, tartacznych, czy nie przymierzając znakomitych felietonistów radiowych. I doniesienie z zagranicy. Inżynier Polak, wynalazca aparatu przerabiającego ziemię na złoto, aresztowany we Francji pod zarzutem oszustwa. Znaczy, że przerabianie ziemi na złoto było jednak mimo wszystko oszustwem. Bo przecież ów inżynier mógłby zostać na ziemi francuskiej aresztowany na przykład za drobną kradzież sklepową, a jego cudowny aparat mógłby dalej, jak gdyby nigdy nic, przerabiać we Francji ziemię na złoto i nikomu by to nie przeszkadzało. Akurat mamy sezon na nagrody filmowe i telewizyjne, w tym na Złote Globy, więc wygrzebmy jakiegoś szacownego laureata z przeszłości, nie tak zresztą dawnej, bo siódmego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku Złotego Globa za osiągnięcia życia otrzymała Oprah Winfrey, amerykańska prezenterka telewizyjna i ogólnie znana postać medialna. Wcześniej na przykład czasopismo zajmujące się gospodarką, szacowny Forbes, uhonorował ją tytułem najbardziej wpływowej i prominentnej kobiety w Stanach Zjednoczonych, a jeszcze bardziej szacowny tygodnik Time umieścił ją na liście stu najbardziej wpływowych osób dwudziestego wieku. Do tych honoracji przyczynili się i Polacy, ponieważ w dwa tysiące ósmym roku Oprah Winfrey otrzymała nasz Order Uśmiechu. Laureatka powiedziała wiele interesujących rzeczy, na przykład o przyszłości. Kiedy patrzę w przyszłość, jest tam tak promiennie, że aż muszę zamknąć oczy, by mnie światło nie poraziło. No cóż, my też tak mamy czasami. Przy czym Oprah dodała jeszcze, jako znawczyni życia, że można mieć w życiu wszystko, tylko po prostu nie można mieć wszystkiego jednocześnie. Co potwierdza w całej rozciągłości człowiek, który miał w życiu zgoła niewiele, a już na pewno nie jednocześnie, Wiesław Kot.